Testy, porady, opinie, forum, społeczność. Skuterowo.com.
Peugeot CityStar w wersji 50 i 125 cm to zupełnie nowa wersja Elistara, którego w nietypowy sposób testowaliśmy jakiś czas temu w skuterowo.com. Już wtedy można powiedzieć było, że zachwycał komfortem i jakością, jednocześnie szokując ceną. Nasz nowy dwukołowy kumpel z ulicy musi udowodnić, że jest godny tytułu następcy. Nasz cel? Centrum Warszawy. Tak jak poprzednio, wyruszamy tuż po zachodzie słońca. Stolica nocą dobrze współgra z tego typu sprzętem. Tył nowego Peugeot CityStar jest dużo świeższy od poprzednika. Tak samo przód, jak i każdy inny element tego skutera. To w końcu nie jest wynik faceliftingu Elistara, tylko zupełnie nowa, stworzona od zera maszyna. Dojechaliśmy na miejsce. Jesteśmy pod samym pomnikiem nieznanego żołnierza. Prawda, że pięknie? W tej okolicy warto rozejrzeć się nie tylko wokół siebie, ale również sięgnąć wzrokiem na główny punkt tego programu. Tutaj dopiero widać, jak duża jest ta maszyna. Przednie światła od razu rzucają się w oczy. One akurat naszym zdaniem nie są za piękne, brakuje im agresji. To oczywiście nasze zdanie. Jeśli macie inne, to wyrzućcie je z siebie na skuterowo.com. Z profilu dużo lepiej. Łatwo jest w pierwszej chwili pomylić testowanego City Stara z Elistarem. Obie maszyny łączą ogromne rozmiary jak na 50 czy nawet 125 cm. Dzięki temu mamy dużą i bardzo komfortową kanapę oraz podłogę ze sporą ilością miejsca na nogi. Ku zaskoczeniu nawet pasażerowi na tym sprzęcie po prostu będzie wygodnie. Kierowca ma do dyspozycji bardzo dobrze wyprofilowaną kierownicę z solidnym oprzyrządowaniem. Budzi ono w porównaniu z chińskimi konkurentami wrażenie ogromnego kontrastu. Tak samo jest z deską rozdzielczą. Wygląda prawie jak w samochodzie za kilkadziesiąt tysięcy złotych. Jednak zastrzeżenia, i to poważne, budzi brak obrotomierza. W skuterze za ponad 12 tysięcy złotych to powinien być standard. Żeby was rozśmieszyć, dodamy, że 125 City Stara kosztuje 500 złotych więcej. Egzemplarz, który oglądacie, to jednak dwusuwowa 50. Z tym silniczkiem jeździ się nadzwyczajnie, może nawet lepiej niż Elistarem. Przyspieszenie jest bardzo płynne aż do prędkości maksymalnej, czyli 75 km na godzinę po odblokowaniu. Zachwyca zawieszenie, kanapa i ogólny komfort prowadzenia. Na maszynie siedzi się dość wysoko i w naturalnej pozycji krzesełkowej. Tutaj nie mamy absolutnie żadnych powodów do narzekań. Wszystko pracuje jak trzeba z francuskim wdziękiem. Minusem tej jazdy w przypadku dwusuwa jest oczywiście spalanie. To 4 litry na każdą setkę. Nie musimy wam chyba wspominać, że 125 pali mniej i to o litr? Jednak to zabieg konieczny w przypadku wersji homologowanej jako motorower. Tak ciężkiej konstrukcji nie dałby rady rozkulać czterotakt. Dzięki temu mamy fajne przyspieszenie i niemal płaski moment obrotowy. Peugeot CityStar 50 ma potężne hamulce tarczowe. Skuter bez problemu można zatrzymać jednym palcem. Klamki są niezwykle czułe i reagują natychmiast. To po prostu brzytwy.
Wersja 50 cm ma właściwie tylko jedną wadę – mały dwusuwowy silnik. Ta buda dosłownie została stworzona do większych pojemności, bo montuje się do niej nie tylko 125 cm, ale również 200. Wtedy podejrzewamy, że cały sprzęt kula się naprawdę zacnie. Szkoda go oddawać. Peugeot CityStar 50 to naszym zdaniem niemal idealny skuter do codziennego użytku ze sporą dozą elegancji i praktyczności, z komfortowym zawieszeniem, ogromnym bagażnikiem i dość oryginalnym designem. Teraz pozostają nam już tylko wspomnienia z tej dość wyjątkowej nocnej wycieczki.
Testy, porady, opinie, forum, społeczność. Skuterowo.com.